VR. VR, czyli technologia pozwalająca w pełni zanurzyć się nam w świat gry. A przynajmniej tak głoszą wszelakie slogany reklamujące różnorakie gogle. Istnieje więc podstawowe pytanie, ile w tym prawdy? Tak się składa, że styczności z tą technologią miałem wcale nie tak mało. Miałem na głowie zarówno Gear VR, Vive'a, jak i Oculusa i mogę się trochę na temat tej technologii, gier oraz poszczególnych gogli wypowiedzieć. Tak więc oto moja VR-owa historia. Pierwszą styczność z jakimikolwiek goglami wirtualnej rzeczywistości miałem, gdy jeszcze był boom na Oculusa, niedługo po zbiórce Kickstarterowej. Było to mianowicie na PGA 2014, gdzie udało mi się odczekać bodajże najdłuższą kolejkę właśnie do Oculusa, na którym odtworzone było demo nomen omen kolejki, tym razem górskiej, nie targowej. Jako że był to pierwszy development kit, było to mocno w powijakach. Jakość obrazu była dość kiepska, bardzo wyraźny był efekt screen door, nie było to zbyt płynne i ogólnie widać było, że przed tą technologią stoi jeszcze daleka droga. Stoi, czy może stał tam raczej wtedy też pan, który dbał o to, aby się nie wywrócić, bo niektórym się to zdarzało, a organizatorzy stoiska nie ogarnęli, że łatwiej byłoby tam dać jakieś krzesło. I tam właśnie po raz pierwszy mogłem na oczy włożyć jakiekolwiek gogle. Później było długo, długo nic związanego z VR-em, aż w końcu na którymś podcaście usłyszałem, że można sobie w samodzielnych sklepach Samsunga przetestować gogle wykorzystujące S7, czyli Gear VR. Jakiś czas później, gdy pojechałem sobie do Krakowa, podszedłem do galerii krakowskiej, w której to Samsung Brand Store się znajduje. Tak więc wszedłem i początkowo nie widziałem gogli, gdyż nie są one w żaden sposób wyeksponowane. Ale rozglądnąłem się i zauważyłem, że leżą tam sobie w kąciku nieużywane, więc podszedłem, założyłem na głowę i w ten sposób kolejne 15 minut znikło z mojego życiorysu. Niestety, zanim wyczaiłem przy którejś kolejnej wizycie, że można wcisnąć przycisk wstecz i wyjść do Oculus Home, czyli takiego menu ze wszystkimi VR-owymi apkami, ograniczony byłem do odpalonej tam pokazówki z kilkoma filmami 360. I o ile jakość nie powalała z uwagi na to, że chyba było to streamowane, a nie ściągnięte wideo, przynajmniej tak mi się zdawało, bo jakość dynamicznie się zmieniała w trakcie oglądania, to nie miałem tu żadnego efektu wow i było to fajne, ale nie zachwycające. Później jakieś tam jeszcze inne aplikacje obczaiłem, ale one też były w dużej mierze nieinteraktywnymi doświadczeniami. Równie nieinteraktywnym i zdecydowanie bardziej ubogim od Geara doświadczeniem VR-owym, jakie miałem i w sumie dalej mam, są tanie chińskie gogle za 40 zł z Allegro, które kupiłem niekoniecznie do tego, do czego są przeznaczone.
Chodzi mianowicie o to, że mój telefon nie ma żyroskopu, przez co nie może w pełni śledzić ruchów mojej głowy. Dlatego też gogle te kupiłem z myślą o oglądaniu filmów. Działa to tak, że zgrywam sobie film na telefon, odpalam w playerze side by side, zakładam gogle i oglądam film, odcinając się od jakichkolwiek rozpraszaczy. I chociaż nie jest to bynajmniej sposób idealny na oglądanie filmów, z uwagi chociażby na to, że materiał, który przylega do twarzy w goglach, które kupiłem, zaczyna po kilkunastu minutach swędzić i przeszkadzać. Muszę więc kilka razy w trakcie seansu zdejmować na kilkanaście sekund gogle, żeby twarz trochę odpoczęła, ale nie przeszkadza to jakoś bardzo. Kolejną styczność, jaką miałem z VR, to już wytoczony ciężki sprzęt w postaci Vive'a. Sprzęt ten wytoczyło T-Mobile, które pozwalało przetestować w różnych swoich salonach gogle od HTC, a że do salonów obejmujących tę akcję załapał się jeden w Tarnowie, to nie omieszkałem z tego skorzystać. I tutaj już miałem efekt wow! Vive to dokładnie to, do czego VR zostało stworzone. Nie siedzące doświadczenia jak przy Oculusie, Gearze czy goglach do PS4, a możliwość poruszania się w ograniczonej, bo ograniczonej, ale jednak przestrzeni. Jednak same gogle nie dają tu tyle co kontrolery. I tu leży największy problem Oculusa, bo jego kontroler Touch pojawią się dopiero za jakiś czas, a VR bez rąk to doświadczenie zdecydowanie nie warte ceny, jaką trzeba za Rifta zapłacić. Kontrolery Vive'a są tak fajne, tak wygodne, tak precyzyjne, że bez nich byłoby po prostu kiepsko. Są one tak dokładne, że można włożyć koniec jednego do otworu drugiego. No dobra, może to nie jest dobry przykład, ale to wszystko było widać w wirtualnej rzeczywistości i w żadnym momencie kontrolery nie przenikają przez siebie nawzajem. No może nie licząc momentów, w których zasłoniłem jedną ze stacji do śledzenia ruchu, bo co mnie zdziwiło, w salonach T-Mobile pokazywali wadliwy egzemplarz. Były tu dokładnie te same problemy, o których wspominał quaz u siebie. Lewitujące kontrolery, gubienie ich w przestrzeni, z tym, że nie zdarzyło mi się, żeby obraz zniknął. Ale skoro omówiłem już w miarę sprzęt, to teraz pora przejść do tego, co na nim zaprezentowano. Początek był zaznajomieniem z obsługą gogli i kontrolerów, a zarazem reklamą telefonów HTC, bo właśnie manipulując nowym telefonem firmy stawiałem pierwsze kroki w wirtualnej rzeczywistości Vive'a. Po chwili zapoznania się ze sterowaniem mogłem się pobawić chwilkę w Tilt Brush, czyli takim paincie w 3D. Swoją drogą ten program powinien być dobry dla ludzi z drukarkami 3D i talentem plastycznym, bo fajnie by było sobie narysować coś w VR-ze, a później móc to wydrukować i postawić na półce. Ostatnią demówką, która najlepiej obrazowała, co potrafią i do czego zostały stworzone te gogle, był Brookhaven Experiment, czy tam jak to się wymawia. W tej grze dostajemy do rąk latarkę oraz pistolet, a naszym zadaniem jest wystrzelanie napierających na nas zombie.
W grze nie poruszamy się na większe odległości, a jedynie w wyznaczonym polu, więc nie ma tu problemów z transportem. Tak więc stoimy, a na nas napierają fale zombie i szczerze mówiąc w tak prostą gierkę gra się na goglach niezwykle przyjemnie z uwagi na to, iż tu faktycznie celujemy z broni bez celownika na ekranie, a jedynie z normalnym celownikiem, który jest na pistolecie zamontowany. I w takich warunkach odpowiednie przycelowanie, wymierzenie i strzelenie headshota ze sporej odległości daje o wiele większą satysfakcję niż w zwykłej grze. I mimo iż całego dema nie ukończyłem, dotarłem do czwartej z 5 fali, to jednak bawiłem się przednio. I gra ta ma dość mroczną stylistykę i rzeczywiście był jeden moment, w którym się przestraszyłem. Był to mianowicie moment, w którym ktoś koło mnie przechodził i smyrnął mnie trochę po nodze. Takie niby nic, a jednak wyczuwalne i niespodziewane potrafi wystraszyć dużo bardziej niż jakikolwiek wolno napierający zombiak. Ale to wszystko to było jakieś niecałe pół godziny, bo tyle trwała ta prezentacja. I szczerze mówiąc miałbym dość mocny niedosyt, gdyby nie to, że udało mi się kilka dni później pojechać do Warszawy, gdzie udałem się do salonu Disco VR, czyli na tę chwilę największego, bo liczącego sobie aż 500 m2 salonu VR w Europie. Znajduje się on na ulicy Garażowej 4, z tym, że wejście jest dość ukryte. Ja na szczęście problemu ze znalezieniem go nie miałem, ale niektórzy mogą mieć. Ale dobra, jak już wszedłem do środka, przywitał mnie dość ciekawy retro wystrój. Kineskopowe monitory, stare automaty i konsole były ciekawym kontrastem dla nowoczesnej części salonu, czyli oczywiście gogli VR. Jak na całkiem ładny, nieźle wyposażony salon, bo jest tu 6 Oculusów, 4 Vive'y, trochę Gearów i cardboardów, dość pozytywnie zaskakuje cena 18,90 za godzinę. A przynajmniej na razie taka jest, bo salon jest jeszcze w fazie beta testów i w jednym z wywiadów słyszałem, że pewne funkcjonalności mają jeszcze dojść, więc i cena może trochę wzrosnąć. Ale dobra, tyle o samym salonie, czas przejść do gogli. Po spróbowaniu Vive'a w salonie T-Mobile było to dość oczywiste, że właśnie te gogle, z którymi już się w miarę oswoiłem, pójdą na pierwszy ogień. Gdy już założyłem headset na głowę, dość oczywistym wyborem spośród kilkudziesięciu gier dostępnych do wyboru było The Lab, które jest zbiorem prostych minigierek, które jednak całkiem dobrze pokazują, do czego te gogle zostały stworzone. W sumie to logiczne, że twórcy sprzętu najlepiej wiedzą, jakiego typu produkcje są najlepsze na niego i takowe robią. Niestety gierka ta nie ma głębi, już po jakichś 40 minutach miałem obczajone wszystkie dostępne aktywności, czyli m.in. strzelanie z łuku, eksploracja gór, wystrzeliwanie wadliwych kul, żeby rozwalić skrzynię w stylu Boom Blox na Wii, latanie małym statkiem, omijanie pocisków i atakowanie innych statków. Każda gierka na swój sposób robi wrażenie odpowiednim wykorzystaniem sprzętu, ale są to tylko pomysły, które można by jakoś wykorzystać w pełnoprawnej produkcji. Po tym jak już zaznajomiłem się z The Lab, postanowiłem chwilkę odpocząć i założyć na głowę Oculusa. I o rany, jaki to jest shit! Po przejściu od razu z Vive'a na Oculusa bardzo uderzające jest, jak kontrolery ruchowe oraz śledzenie gracza w przestrzeni wpływają na grę. Ponieważ z grami na Oculusa nie byłem zbytnio zaznajomiony, odpaliłem tytuł, który jako jedyny kojarzyłem z nazwy, Lucky's Tale.
I już po kilku minutach go wyłączyłem, bo zaczęła mnie boleć głowa. I to jest właśnie ta choroba symulatorowa spowodowana tym, że my siedzimy w miejscu, a kamera się porusza, płynie za postacią, czego błędnik nie znosi jakoś szczególnie dobrze. Dlatego też tą grę chętnie bym sobie ograł zwyczajnie na ekranie komputera, ale niestety nie mogę, bo jest dostępna tylko na Oculusa. Jeszcze z rzeczy, które rzuciły mi się w oczy przy Oculusie. Po pierwsze, hełm ten jest zdecydowanie lżejszy niż Vive, ale to się daje we znaki jedynie przez pierwszą minutę, bo później wsiąka się w wirtualną rzeczywistość i w ogóle nie zwraca się uwagi, że coś tam uwiera w głowę. Drugą sprawą są dołączone słuchawki, które są dość kiepskie. To znaczy jakość dźwięku mają spoko, ale są zamocowane tak, że zupełnie nie przylegają do uszu, przez co słychać większość dźwięków z zewnątrz i nie można się kompletnie odciąć od świata, jakkolwiek niepokojąco by to brzmiało. Trzecią sprawą jest czujnik, który wykrywa podobnie jak przy Vive'ie ruchy gogli w przestrzeni, ale przy tym ma o wiele mniejszy zakres śledzenia i jak czasem chciałem włożyć w coś głowę, to czujnik się gubił i gogle nadal działały, ale wykorzystując jedynie wbudowane czujniki, przez co ruchy do przodu i do tyłu nie były wykrywane. Na szczęście wystarczyło się trochę cofnąć, aby czujnik z powrotem wykrył gogle i wszystko działało poprawnie. Ostatnią pierdółką jest czujnik zbliżeniowy, który wyłącza gogle w momencie, w którym zdejmie się je z głowy. Jednak ogólnie patrząc, Oculus zupełnie nie jest wart swojej ceny. Jak gdybym jakieś gogle kupował, na pewno dopłaciłbym te 200 euro do Vive'a, bo jest to o wiele lepsze, pełniejsze doświadczenie od dość ubogiego Oculusa. Ale zobaczymy jeszcze, jak będzie w momencie, gdy pojawią się kontrolery ruchowe. Na razie jednak Oculusa zdecydowanie odradzam. No to dobra, Oculusa mam już z głowy, więc na głowę wrzucam z powrotem Vive'a i odpalam coś innego. Przy czym z czterech stanowisk z hełmem HTC tym razem zdecydowałem się pójść do tego największego i szczerze mówiąc jakiejś wielkiej różnicy nie zauważyłem. Dobra, ale w co jeszcze pograłem? Ano w Audio Shield. Całkiem lubię gry muzyczne i chociażby w Audiosurfie, grze twórcy Audio Shield, spędziłem całkiem sporo czasu. Tym samym żałuję, że wcześniej nie wiedziałem, że ta gra tu będzie, bo jeśli nie wiecie, można tu importować swoją muzykę, więc gdybym wcześniej o tym wiedział, zgrałbym sobie jakąś swoją muzę na pendrive'a i ją ograł. Niestety tak byłem skazany tylko na utwory najpopularniejsze z banku Audio Shielda. Tak więc ograłem sobie chociażby OMFG Hello i podałbym tu więcej przykładów, gdyby nie to, że już nie pamiętam, co tam jeszcze ogrywałem. Ale dobra, na czym polega sama rozgrywka? Ano dostajemy w ręce dwie tarcze, niebieską i pomarańczową, i musimy odpowiednie kolory lecących na nas kulek zbijać odpowiednim kolorem tarczy. Niebieskie niebieską tarczą, pomarańczowe pomarańczową tarczą, a przy fioletowych zbliżyć obie tarcze do nadciągającej kulki. I o ile rozgrywka rzeczywiście jest wciągająca, o tyle algorytm, który analizuje piosenki, powinien ulec znacznej poprawie. Często zdarza się, że kulki zupełnie nie są zgrane z muzyką, przez co nie wydaje się, jakby wpływała ona jakoś szczególnie na ich ułożenie. Ale zobaczymy, czy jakoś uda się twórcom z tym poradzić. Oby. I na pewno jeszcze tam w coś grałem, ale w tym momencie nie mogę sobie przypomnieć, co to było. Ale w sumie nic nie szkodzi, materiał ten jest już wystarczająco długi.
W każdym razie VR to rzeczywiście technologia, która jest kompletnie czymś nowym, co jednak trudno przekazać przez filmik na YouTube. Dlatego jeśli jesteście ciekawi tej technologii i macie możliwość pojechać do Warszawy, to zdecydowanie polecam wam wizytę w Disco VR, żeby zobaczyć, czym ludzie się tak jarają. A, i chciałbym wspomnieć o jeszcze jednym ciekawym zjawisku na Vive'ie. Niby mamy ograniczenia, gdzie możemy się przeteleportować, ale jeśli się odpowiednio ustawimy, możemy się przenieść na kraniec mapy oraz wyjść z niego już fizycznie, normalnie idąc tam. I w momencie, gdy stoimy na krawędzi na przykład góry i wyjdziemy poza stabilny grunt, można poczuć się niepewnie lewitując. Niby cały czas mamy realną podłogę pod stopami, ale jednak mózg robi swoje. Tym dość ciekawym wnioskiem zakończę moją aktualną historię z VR, ale może jeszcze kiedyś będę miał okazję więcej pobyć w Warszawie albo wybuduję salon VR w Krakowie. Wtedy być może będę produkować materiał z pierwszymi wrażeniami z poszczególnych gier na VR. Ale to tylko takie gdybania, tymczasem trzymajcie się. Cześć! Właśnie po napisaniu tego tekstu na fanpage'u Disco VR pojawił się GIF. Teraz łatwiej do salonu trafić, jest wyraźne oznaczenie. I teraz to jest rzeczywiście Disco VR.